Wypuśćcie mnie stąd! Jestem nieletni! Mam chore nerki! A kto mi przeczyta moje prawa? Gdzie słynne masz prawo zachować milczenie? Nikt mi nie mówił, że mam prawo zachować milczenie!
Ośle, masz prawo zachować milczenie. Problem w tym, że z niego nie korzystasz.
Muszę coś zrobić, nim też stoczę się w otchłań szaleństwa.
Shrek? Osioł?
Za późno.
Ciastek? Pinokio? Wyciągnijcie nas stąd!
Chłopaki, odpalam!
Uwaga na głowy!
Szybko, zacznij kłamać!
Ale co mam powiedzieć?
Cokolwiek, byle już!
Coś bez sensu, na przykład noszę damską bieliznę.
No więc noszę damską bieliznę.
<laughs> Nie mów.
Ale oczywiście, że nie.
A ja myślę, że oczywiście, że tak.
Wcale nie.
A jaki krój?
Stringi! Ała! Klasyczny! Akurat. To męskie. Akurat! Naprawdę! No i dobra, gotowe.
Ej, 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 czekaj, czekaj, czekaj! Ała.
Przepraszam.
Co?
To ja Zbigniew, mogę wyjść?
Kocie?
O Jezu.
Sam się pchał.
Przestań się wygłupiać, musimy odbić Fionę.
Myślałem, że usuwasz się w cień.
Chciałem, ale nie pozwolę im jej skrzywdzić.
No i to mnie się podoba. Pacjent wraca do zdrowia.
Już to samobójstwo. W zamku roi się od straży, mają fosę. W niej woda jest mokra, w ogóle.
Ech. To co, mamy tak stać jak ten cieć przy hałdzie żwiru i czekać na cud? Co?
Masz może jeszcze kontakt ze żwirkiem?
Ostatnio kręcił z jednym młynarzem. A co?
Bo muchomorek mi się skarżył. Ale to nawet dobrze się składa. To nawet dobrze się składa.
Ciastek!
Pozdrowienia od muchomorka, młynarzu! Masz jakąś mąkę na składzie? Kocham drożdże!
Co jest? Co się dzieje? Ciach, ciach, ciach! Biegnij, ile masz sił!
Krocz, Bączku, krocz!
Tak jest, Mongo! Na zamek! Nie, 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 nie! Czekaj, wypieku, mamuci! Zostaw to!
Kongo za mną! Chodź do konika! Tak jest, goń konika! Konik chce się pobawić w zamku!
Konik, konik.